O to chodzi w tym starzeniu i w tym rozwoju tych dzieci, żeby się nie zestarzyć tak jak stary dziad, bo można się zestarzeć, jest, ale tylko żeby nie jak ten stary dziad, bo wiecie, każdy z nas widział, mija na ulicy codziennie albo jakaś stara baba wredna, albo jakiś stary dziad idzie i tylko wysysa energię, że za mną ostatnio w Pszczynie pół dnia chodziła jedna baba i tak sobie myślę, jak ona musi mieć chujowo się w życiu. Nawet jak idziesz, jesteś w sklepie, gdzieś idziesz na tym ryneczku Lidla, chcesz wziąć, po prostu kupić sobie dwa pomidory i nagle z tyłu ręka. Baba stara będzie, kurwa. Macać pomidory, kurwa. Ten nie za miękki to mnie. Twarde wszystkie takie wymacane, idę do Biedronki. Żeby się nie zestarzyć, tak chodziła za mną, byłem w Lidlu, robiłem zakupy, baba jest, już ją puszcza przodem, idź, kurwa, idź, idź. Wychodzę, idę do piekarni, jeb, stara, ta sama stara baba wybiera chleb i ona będzie wybierać chleb. Bo starzy ludzie mają swoje ulubione rzeczy. Starzy ludzie szybko się przyzwyczajają do rzeczy, bo mają ulubione, bo wiedzą, że mało czasu im zostało, żeby się nacieszyć. Każdy w domu ma swoją ulubioną łyżeczkę, ej. Mieszasz se kawę, a gdzie ta jest ta z tym żoje? Każdy ma swoją ulubioną kawę. Ile jest ulubionych kaw? Każdy ma swoją, a czarną mi zrób, a daj, a gorącą, a mocną. Tylko żeby nie za mocna, bo weź, a dolej wrzątku, mleko ciepłe, zimne, mało mleczka, a kapnij mi tylko tutaj, włóż wtedy i ulubiona kawa każdego Polaka, daj mi, ja se kurwa sam zrobię. Ty mi źle kawę zrobisz. I ta baba w tej piekarni, co łazi za mną już pół dnia, i ona będzie wybierać chleb. A ten chlebek, nie, ten za blady jest. No. A ten nie, ten ciemny taki spieczony będzie twardy. I słowo honoru usłyszałem na własne uszy, a może taki chlebek? Nie, ten jest za wysoki. Baba ma za wysoki chleb. Ciekawe, jak ma nisko futryny w domu, że nie przejdzie chleb. Albo pocztą będzie wysyłać komuś. Mówię jej, posmaruj masłem, to może przejdzie. I pół dnia za mną chodziła taka baba i dopiero po połowie dnia się okazało, że ta baba to moja żona.